Za nami ósme Powiatowe Forum Organizacji Pozarządowych. Do dworu z Drogini w Wygiełzowie zjechali społecznicy z całego powiatu chrzanowskiego. Podczas spotkania wręczono dwie prestiżowe nagrody starosty chrzanowskiego. Optimo Modo, w najlepszy sposób, dla organizacji pozarządowej wyróżniającej się w działaniach na rzecz społeczności lokalnej, prowadzącej działalność na terenie powiatu chrzanowskiego oraz Bonum Facere, czynić dobro dla osoby zasłużonej w budowie społeczeństwa obywatelskiego powiatu chrzanowskiego. Pierwszą otrzymało Towarzystwo Przyjaciół Dzieci z Trzebini z prezesem Włodzimierzem Korczyńskim. Wyróżnienie w tej kategorii przypadło dla parafialnego uczniowskiego klubu sportowego Młoszowa i Stowarzyszenia Przyjaciół Staszica w Chrzanowie.
To dzisiejsze wyróżnienie jest dla nas bardzo ważne i jest tak jak gdyby motorem do dalszej, lepszej pracy dla dobra naszych dzieci, dla dobra dzieci, dla dobra osób dorosłych. I postaramy się tak pracować, aby sprawiało nam to jeszcze więcej radości i zadowolenia.
Nasze stowarzyszenie, czyli Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, powstało gdzieś 15 lat temu. Niedawno świętowaliśmy jubileusz, no ale jubileusze szybko mijają. Praca na co dzień jest, prawda, jak pani widzi sama, przedstawiana w różny sposób. No, zostaliśmy wysoko ocenieni przez kapitułę powiatu chrzanowskiego, dostając to wyróżnienie. Na to składa się praca wielu ludzi. Dzisiaj my odbieramy jako zarząd towarzystwa nagrody, natomiast około 50 ludzi codziennie coś robi, czyli spotykają się ze sobą, współpracują i tworzymy, można by powiedzieć, takie małe dzieła, jeśli chodzi o pracę społeczną. Jeden drugiemu pomaga, spotykamy się jako wielka jedna rodzina i to jest najważniejsze, aby się spotykać, aby pomagać wzajemnie i żeby to wszystko, co robimy, miało jakiś sens w życiu.
Bonum Facere, czynić dobro, to nagroda dla zasłużonych w budowie społeczeństwa obywatelskiego. Kapituła w tym roku doceniła 7 społeczników. To Teresa Bigaj, Ewa Feliksiak, Zofia Grondalczyk, Adam Kasperkiewicz, Henryk Kozyra, Ewa Mendela i Joanna Rybińska-Bejster. Małopolska Organizacja Turystyczna z Krakowa po raz pierwszy gościła na forum organizacji pozarządowych w Wygiełzowie. Jej przedstawiciel przyjechał na spotkanie mobilnym kamperem, który promuje nasz region na całym świecie.
143 637 km przejechanych i to wszystko w celach promocji Krakowa i Małopolski. Kamper pieszczotliwie przez nas nazywany Kamper Małopolski jest od 2013 roku przez Małopolską Organizację Turystyczną wykorzystywany jako mobilne stoisko informacyjne. Dzięki niemu jesteśmy w stanie prezentować ofertę turystyczną Krakowa i Małopolski, prezentować wszystkie atrakcje turystyczne, które mamy tutaj u nas w województwie. Jeżeli chodzi o powiat chrzanowski, to niewątpliwie takim bardzo Ważnym miejscem jest Nadwiślański Park Etnograficzny, w którym oczywiście się znajdujemy, a mnie osobiście urzekły wszystkie widoki, które są widoczne z dworu właśnie, przy którym stoimy, z Drogini.